Poszczególnych grup kapłanów i świeckich, aby przedstawili swoją grupę, powiedzieli i dali świadectwo o swoim pielgrzymowaniu. Tutaj chciałbym podkreślić może ilość nieprzejechanych kilometrów, a najważniejszy program o spotkania eucharystyczne i Słowa Bożego. I to, co by nam pomogło na przyszłość budować także swoje wspólnoty. Po tym wspólnym przedstawieniu się i zapoznaniu poprosimy księdza biskupa o błogosławieństwo na odcinek ostatni naszego pielgrzymowania. Na godzinę dwunastą piętnaście ma podjechać radiowóz policji, który będzie nas pilotował na Jasną Górę. Przejedziemy Aleją Najświętszej Marii Panny w stronę Jasnogóry. Tam przed szczytem jasnogórskim będzie sprawowana Eucharystia. Po zakończeniu Eucharystii przejdziemy wszyscy grupami poszczególnymi przed tron Jasnogórskiej Pani, by się tam pokłonić i by przedstawić swoje prośby, z którymi przyjechaliśmy, pokonując tak ważny odcinek i ciężki naszej dzisiejszej drogi. Czas na to mamy od czternastej dwadzieścia do godziny piętnastej. Tak podali.